Serdecznie witam o poranku w kolejnym naszym aceranku. A dzisiaj czytamy fragment terenów Jeremiasza z rozdziału 3 od wersu 20. Moja dusza bezustannie to wspomina i trapi się we mnie. To biorę sobie do serca i w tym moja nadzieja. Niewyczerpane są objawy łaski Pana. Miłosierdzie Jego nie ustaje. Każdego poranku objawia się na nowo. Wielka jest wierność Twoja. Pan jest działem moim, mówi dusza moja. Dlatego w Nim mam nadzieję. Dobry jest Pan dla tego, kto Mu ufa, dla duszy, która go szuka. Dobrze jest czekać w milczeniu na zbawienie Pana. Treny zostały napisane przez Jeremiasza w odpowiedzi na zniszczenie Jerozolimy i uprowadzenie narodu wybranego do babilońskiej niewoli. Płakał nad tym miastem, płakał nad swoim narodem. I dlatego zaczęliśmy od właśnie wersetu, w którym Jeremiasz zapisał, że jego dusza nieustannie to wszystko wspomina i on sam trapi się, nieustannie się smuci. Są sytuacje w naszym życiu, które właśnie przywodzą nam na myśl różnego rodzaju trudności, upadki, wspomnienia, które pomimo upływu czasu wcale nie chcą się zagoić. Niektórzy mówią, że czas leczy rany. To nieprawda. Czas nigdy nie leczy ran. Czas co najwyżej sprawia, że rzadziej te rany się otwierają i rzadziej dają znać o sobie. Także i w życiu naszym, chrześcijańskim życiu, życiu z Bogiem, są sytuacje, które powodują, że się trapimy, że się smucimy. To prawda. Śmierć kogoś najbliższego, chociaż wiemy, że ona musi nadejść, tak jak nadejdzie i w naszym przypadku, sprawia jednakże ból, cierpienie, smutek. Znam ludzi, którzy kilkadziesiąt lat po śmierci swoich najbliższych nadal ich wspominają. Nadal ich serce jest poruszone, kiedy tylko przypomną sobie o tych osobach. Nie jest to nic dziwnego.
To są straszne przeżycia. Jeśli ktoś miał właśnie takie przeżycie, to wie, o czym mówię. Jednakże oprócz tych trudnych przeżyć, które mamy w życiu, musimy pamiętać, że Bóg jest tym, który jest naszym pocieszycielem. Tak, zapominamy o tym często, że Bóg też jest pocieszycielem. Pocieszanie nie polega na tym, że nas ktoś zagaduje i odwraca naszą uwagę od trudności, od problemu, od smutku. To jest taka czysta psychologia. Ale Boże pocieszenie pokazuje nam zupełnie inną perspektywę. Jeśli zmarła osoba, która była wierząca, to my spokojnie oczekujemy na spotkanie z tą osobą. Jeśli zmarła osoba niewierząca, to my wiemy, że Bóg potraktuje ją sprawiedliwie i nie mamy, nie możemy mieć do Boga żalu czy pretensji, a Bóg też leczy i uzdrawia ranę, która pozostała po takiej osobie. To biorę sobie do serca. I w tym moja nadzieja, że objawy Bożej łaski są niewyczerpane, a Jego miłosierdzie nigdy nie ustaje. Nigdy nie jesteś sam, pamiętaj o tym. Nigdy nie jesteś opuszczony, nigdy nie jesteś pozostawiony sam sobie. Dla Boga liczą się każda twoja łza, każdy twój ból, każda chwila smutku. Wszystko to ma znaczenie. Wtedy można powiedzieć, że On posyła swojego ducha, który porusza się w naszym wnętrzu i prowadzi nas wprost przed Boże oblicze. Ręka Pańska nas podnosi, wspiera. Jeśli trzeba, Bóg nas nosi na swoich rękach, kiedy już nie ma sił. Nie dajmy się w żaden sposób oszukać, że kiedykolwiek odwraca się od nas Jego oblicze. Nie, nigdy tak się nie dzieje. Jeśli Bóg pozwolił ci na to, abyś narodził się na nowo, jeśli Bóg pozwolił ci na to, żebyś narodziła się na nowo, to jesteśmy Jego dziećmi. Do Niego należymy. I On bardziej dba i troszczy się o swoje dzieci, niż nam się wydaje. Czy Bóg jest twoim działem? To musisz wiedzieć, bo jeśli Bóg jest twoim działem, to możesz mieć w Nim nadzieję. Możesz ją pokładać spokojnie właśnie w Nim. Wierz wtedy, że Bóg jest dobry. Wierz, że jest dobry. Wierz, że jest dobry dla tych, którzy Go szukają. Nie mówię tutaj o ludziach, którzy Go nie znają, i w jakiś sposób rozpoczęli swoje poszukiwania, niczego nie ujmując oczywiście tym ludziom, to nie jest ta relacja, o której mówi nam Jeremiasz. Ta relacja to jest relacja Bożego Dziecka i niebiańskiego Ojca. To jest zupełnie inna relacja. Takie Boże Dziecko poszukuje swojego Ojca nieustannie, każdego dnia, nie po to, żeby Go znaleźć, ale po to, żeby w Nim się wypłakać, w Nim odpocząć, w Nim zasnąć, w Nim znaleźć radość, w Nim zrozumieć sytuację, w Nim poznać, jaki krok należy uczynić kolejnego dnia. Bóg oczekuje od swoich dzieci, że one będą Go szukały i będą Go dopytywały, będą Go, kolokwialnie rzecz ujmując, ciągnęły za rękaw i nieustannie mówiły: no Ojcze, potrzebujemy Twojej pomocy, potrzebujemy Twojego wsparcia. Taki jest nasz niebiański Bóg. Pamiętajmy o tym. Nie zapominajmy, że On naprawdę jest dobry. Jeśli mieliśmy takie szczęście w życiu i przywilej, spotkaliśmy dobrego człowieka, który okazał nam prawdziwą dobroć, to pamiętajmy, że Boża dobroć niewspółmiernie przewyższa dobroć najlepszego nawet człowieka. Nie mamy pojęcia nawet, jak Bóg jest dobry, jak ważny jest każdy z nas dla Niego, dla Ojca. Nie buntujmy się, jeśli coś trwa dłużej, niż wydawało nam się, że trwać powinno. Nie buntujmy się wtedy, kiedy sytuacja się w naszym mniemaniu przedłuża, już nie wytrzymujemy. Biblia powiada, że On nie da nam znosić czegoś ponad nasze możliwości. Dlatego lepiej jest czekać w spokoju, w ciszy, nie skarżyć się na prawo i lewo, nie buntować się, ale oczekiwać na Jego zbawienie, bo ono przyjdzie. Ono przyjdzie szybciej, niż się nam wydaje. Dlatego nie płacz, dlatego nie szlochaj, dlatego nie smuć się, bo Twój Bóg jest z Tobą. Twój Bóg jest wewnątrz ciebie. On tam mieszka. On wie lepiej, co ci jest potrzebne i wie więcej o tobie, niż wydaje ci się, że sam o sobie wiesz.
Droga Uczniostwa. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Niech się rozchodzi.